Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Czym dzisiaj będziemy się zajmować, szczerze mówiąc nie wiem. E, rozłożę odcinek na kilka dni tutaj, e, więc co mi wpadnie akurat w ręce, to będziemy działać. Będę Was na bieżąco informował. E, I co, witajcie i zapraszam do oglądania. A w dzisiejszym odcinku zajmujemy się takim oto pojazdem. Jest to X J z dziewięćdziesiątego czwartego roku. E, rzędówka szóstka trzy dwa. Mm, z automatem oczywiście. E, co tutaj robimy? E, generalnie mm, ma trochę bolączek, szczególnie elektronicznych, elektrycznych. Między innymi, e, to, co już widzieliście, czyli, e, zabawa tutaj z listwą, która pękła, była spawana, była klejona. Wygląda, że już będzie ok. Jeżeli nie, to się kupi, bo, bo znalazłem listwę, nie jest taka droga. Mm, co więcej, środek, gdzieś tutaj żarówki klimatyzacji się bawię i też problem był z gubieniem świateł postojowych. Udało mi się to zrobić, po prostu fabryczny przekaźnik już był zużyty, że tak powiem, ale jako że to było na całej płytce sterującej, jest cały przekaźnik specjalny dedykowany do tego auta. Można go niby kupić, nie jest drogi, więc docelowo zrobiłem to tak, żeby po prostu go kupić i wymienić, ale wstawiłem po prostu obok dodatkowy przekaźnik, e, tak żeby to na ten moment działało. Co więcej, e, z tyłu no tu się najwięcej dzieje. E, musiałem wyciągnąć zbiornik, bo przewody były już leciwe i musiałem je zmienić. Tu go mam, więc, e, zajmujemy, no tu już ktoś był, więc jest to troszkę pomieszane, a z drugiej strony no problem, bo są tutaj różne calowe węże i tak dalej, żeby to jakoś dopasować teraz. Wiadomo, wszystko jest pordzewiałe, nie chce się odkręcać, urywają się przewody, więc żeby to jakoś ogarnąć, ale idzie dobrze. Mm, więc, e, zaraz się tak naprawdę bierzemy za wkładanie tego zbiornika, e, i robienie, no, robienie tych wężyków.
Robienie przewodów, podłączenie tych przewodów od dołu dwóch, czyli powrót zasilanie najważniejszych, a później gdzieś tam uzbrajanie już w komorze bagażnika tutaj całego zbiornika. No i będziemy odpalać w końcu. Powiedziałem w końcu, ponieważ auto przyjechało do mnie na lawecie, a tak naprawdę od, jak je odpaliłem, to lało się paliwo z dołu, więc też długo nie chodziło, a mam tutaj jeszcze jakąś diagnostykę zrobić, jeśli chodzi o temat alternatora bądź paska osprzętu, bo coś tutaj wyje, coś tu piszczy, nie wiadomo co. No ale tak jak mówiłem, trzeba złożyć, żeby to chodziło, żeby to nic się nie lało paliwo, dało się odpalić i wtedy dopiero diagnozować na odpalonym silniku. To tyle słowem wstępu, bierzemy się do roboty. Wszystko, co miało być zrobione, jest zrobione, auto jeździ bez problemu.
Wpadł do mnie nietypowy pojazd. Generalnie jest to Polonez e, złombolowy znajomego. No ale jako że to złombol, <laughs> no to jest Polonez Karawan. Tak się prezentuje, jak widzicie. E, musiałem go jakoś tutaj zmieścić po skosie, bo długość się nie mieści. Ma ponad pięć i pół metra, więc jest kawał samochodu. A co działam przy nim? E, no muszę złożyć tutaj dolot, generalnie. Dolot, chłodnicę, wentylator drugi, czym zaraz się zajmę. E, w środku montuję fotele z Omegi. Tak się prezentują. Już są generalnie, e, nie są jeszcze dokręcone, ale już całość jest zamocowana. Tak wygląda. I tak wygląda też wnętrze tego Poloneza. E, będę jeszcze montował obrotomierz, znaczy montował. Będę obrotomierz podpinał, bo nie jest podpięty. E, I co wejdzie, co będę jeszcze robił, to szczerze mówiąc nie wiem, zobaczymy co wyjdzie. Są plany jeszcze gdzieś tam na jakieś zmianę zbiornika paliwa i tak dalej, ale zobaczymy jak to wszystko pójdzie. Póki co zajmuję się tym, co Wam powiedziałem, czyli obrotomierz, tutaj układ chłodzenia do złożenia, dolot do złożenia, a co dalej zobaczymy. I tak, Polonez pojechał, właściciel go potrzebował, więc nie zdążyłem wszystkiego zrobić. To, co się udało, a resztę gdzieś tam się kiedyś jeszcze poprawi. E, natomiast dalej w klimacie złombolowym wpadł do mnie Żuk.
E, złombolowy też, były strażak i sobie tutaj też e, działam. Troszkę jakieś ambitniejsze prace, e, między innymi mocowania e, budy. Tu jak widzicie już wyspawane jest, jeszcze brakuje oczywiście wzmocnień, które będą docelowo takie jak, jak w oryginalnych tych e, mocowaniach. Tu widzicie one zgniły, więc e, no ale chcę sobie zrobić drugą stronę jeszcze, znaczy drugą stronę tył tutaj, bo drugą stronę już mam zrobioną. E, tak samo i wtedy wspawam e, wzmocnienia, całość zabezpieczę, będzie git. E, poza tym jakiś tam przegląd hamulców zrobiony jest, olejów, e, przesmarowane zawieszenie, wiadomo, gdzieś tam były luzy na przekładni, zostało to skasowane, zobaczymy, czy się utrzyma. E, czy ten luz nie powróci za chwilę. No i w sumie tyle. Gdzieś tam jeszcze jakieś wycieki ogarnąć, e, palenie, jeśli chodzi o benzynę, bo na benzynę, na benzynie chodzi tak sobie. Natomiast to jest jeszcze do ogarnięcia. I chyba tyle, chyba nic więcej. E, będę Was informował, będę Wam pokazywał, co i jak działam. Na ten moment e, wstęp to tyle. E, biorę się za spawanie tutaj tego tyłu, wycinanie, spawanie. A co dalej będzie, no to zobaczymy. Coś tam będę działał dalej sobie tutaj przy żuku, to Wam pokażę. Tak się prezentuje całość. Prawie na gotowo, bo jeszcze docelowo pójdzie pewnie masa uszczelniająca i wosk, bo to jest tylko podkład. Natomiast jest już skręcone, tak jak mówię, druga strona też gotowa. Więc zakładam koło póki co i będę się brał za jakieś dalsze prace. Miał być przegląd hamulców i tak dalej, no ale wyszło, że zmieniamy silnik. Czasem tak bywa. E, mamy tutaj już dawcę tak zwanego. E, no rozebrałem, bo będę uszczelniał. Sprawdziłem też panewki, jak wyglądają. Normalne zużycie, nie są jakieś straszne, więc zostają. E, I co? E, coś tam sobie już porozbierałem. Gdzieś tam e, skrzynię poodkręcałem, wał. Oczywiście jeszcze nie ściągnięta skrzynia ani belka, ale już porozkręcane. Jakieś węże, takie rzeczy. Biorę się za przód. No i będziemy powoli wyciągać ten silnik z żuka. Już tak naprawdę silnik uwolniony. Nie nagrywałem dużo, bo szczerze mówiąc nie za bardzo miałem jak. Chciałem to też szybko zrobić. Miałem wyciągać sam, ale wyszedł cały ze skrzynią, jednak stwierdziłem, że całym wyjadę i dobra jest. Więc jak widzicie, jest już na dole. Muszę go teraz przetransportować gdzieś tam na bok i co tam z niego zabrać. Do tego Tutaj złożyć miskę i tak naprawdę będę już wkładał raczej tutaj sam blok, a później dopiero skrzynię do tego domontowywał dzwon, sprzęgło, dzwon, tą poduszkę i skrzynię dopiero będę montował. No i później resztę, nie? No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co biorę się do roboty. No i silnik już obok mamy wyciągnięty. Jak widzicie, cały zespół jest. Powód wymiany silnika jest tutaj. No ale to, to już jest nieważne. No i co? Eee, teraz chyba nie wiem, czy będę to rozbebeszał. Biorę się pewnie tutaj za złożenie, eee, założenie miski, uszczelnienie tego, przełożenie tych gratów. Eee, no i docelowo będziemy montować motor do komory. Miskę mam już przygotowaną. Jak widzicie, uszczelki korkowe już wsadzone. Dojdzie jeszcze oczywiście warstwa kleju, ale podejrzewam, że korek i tak przepuści, jak to zwykle. Tu mam już otłuszczone wszystko tak samo. Eee, śrubki. No i biorę się do zakręcania dołu. Silnik już na miejscu. Większość osprzętu popodpinane, przynajmniej tyle, żeby się dało odpalić. E, mamy już kolektory, e, pompa oleju, pompa paliwa. Z tyłu sprzęgło, no jeszcze skrzyni brakuje wydechu i wału z tyłu. U góry pokrywy, bo jeszcze będę robił luzy zaworowe. Z drugiej strony już mamy aparat zapłonowy. Zaraz wkręcam filtr oleju. Zalewam olej i będziemy próbować palić. Jeżeli będzie wszystko git, to później składam układ chłodzenia. Tutaj sprawdzamy szczelność, bo nie wiem, na ile ta pompa będzie, będzie dobra, pompa wody. Jeżeli będzie git, no to zostanie nam tylko do złożenia wydech, z tyłu skrzynia, wał. Tak naprawdę, e, tak naprawdę wszystko. No gdzieś tam wiadomo, filtry, nie filtry, e, pokrywa filtra jeszcze nam zostanie. E, wentylator, no grill, alternator jeszcze i tyle. Generalnie poza tym, e, no jeszcze serwo muszę założyć, ale kupiłem serwo, bo tutaj te rozebrałem, natomiast wygląda, że jest wszystko ok, ale mam wrażenie, że serwo nie pracowało, więc po prostu zaryzykujemy, założymy jakąś używkę. Jeszcze sprawdzę je na stole przed montażem, jeżeli będzie wyglądało, że jest ok, to założymy.
Nie wiadomo czy nie. Prawie wszystko już poskładane. Jak widzicie, przód, chłodnica, tak naprawdę przód jest gotowy, można grilla zakładać. E, tutaj co? No mamy już pokrywę. Tak naprawdę kolektor, wydech, odmę e, złożoną. Tam wiatrak, wszystko, z drugiej strony tak samo aparat, alternatory i tak dalej. Mm, brakuje skrzyni i brakuje przykręcenia do niej wału i brakuje serwa, na które czekam. Jak będę miał serwo, zakładam serwo, bo będzie mi łatwiej bez skrzyni. Zakładam serwo, pompę hamulcową, przewód do serwa, który tutaj dochodzi, skrzynia, wał i tak naprawdę będzie można robić pierwsze jazdy próbne. No, brakuje tu dolotu filtra powietrza, ale to chwila i jest założone. Poza tym mamy wszystko. Co dalej? Tak naprawdę składam jeszcze tutaj, no fotel, drzwi muszę założyć. No i tak jak mówię, no czekam na serwo, przyjdzie serwo, składamy dalej serwo i skrzynię i pierwsze jazdy próbne robimy, zobaczymy jak wyjdzie. Siemanko, dla Was to będzie chwila, ale generalnie ten materiał, który widzieliście przed chwilą, został nagrany kilka miesięcy temu, e, kiedy działałem to nad Żukiem. E, troszkę nie miałem czasu nagrywać i to wszystko się przeciągnęło. E, dlatego czas już to zakończyć dzisiaj ten odcinek, który się ciągnie bardzo długo i zacząć kolejny już na bieżąco. E, także co, no nie wiem czemu, ale nie mam żadnego materiału, możliwe, że nie nagrałem już nic więcej z Żuka, jakiś jazd próbny i tak dalej. Także musicie mi uwierzyć na słowo, że auto jeździ i ma się dobrze. E, podejrzewam, że jeszcze wróci do mnie na jakieś tam e, naprawy, więc, więc tak czy tak będzie może gdzieś tam na filmie jeszcze widoczne. Natomiast co, no mam plan na kolejny odcinek, e, będę realizował tak naprawdę na dniach, bym chciał.
I co? No wracam z serią, chciałbym nagrywać dalej, więc zobaczymy, jak wyjdzie. A w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.